Zamiokulkas. Co to za roślina? Jak o nią dbać? Jak przesadzać, podlewać i nawozić? Przypomnienie tych informacji będzie tematem dzisiejszego filmu z cyklu Dom Pełen Kwiatów. Zapraszam! Zamiokulkasy zagościły już na dobre w naszych domach, a także w biurach czy innych miejscach, w jakich pracujemy. Są to rośliny bardzo wytrzymałe i długowieczne, ale żeby cały czas przez wiele lat prezentowały się wspaniale, warto pamiętać, jakie mają wymagania. A wymagania te wynikają z tego, w jakich warunkach rośliny te rosną w naturze. Warto sobie je przypomnieć. Moje zamiokulkasy w dwóch odmianach, tradycyjnej o zielonych liściach, a także wyjątkowej o liściach prawie czarnych, będą tu przykładem, ponieważ potrzebują już przeglądu. Na co więc należy zwrócić uwagę? Zamiokulkas zamiolistny pochodzi z tropikalnych i subtropikalnych rejonów Afryki Wschodniej, między innymi z Tanzanii, Kenii i Madagaskaru. Tam w naturalnych warunkach ma stale ciepło, średnio dwadzieścia trzydzieści stopni Celsjusza przez cały rok. Nie występują tam mrozy ani duże wahania temperatury. Podobnie jak w naszych domach, dlatego tak dobrze roślina ta czuje się w uprawie mieszkaniowej. Mój zamiokulkas w dużej donicy jest już ze mną prawie dziesięć lat, a może i dłużej. Roślina ta nie ma potrzeby, aby latem wystawiać ją na zewnątrz, do ogrodu lub na balkon. Chociaż jeżeli to zrobimy, jest też w stanie przetrwać cieplejsze miesiące na zewnątrz w cieniu. Za to mogą mu zaszkodzić mroźne przeciągi w zimie. Temperatura poniżej pięciu stopni Celsjusza może już zamiokulkasa zniszczyć. Nie powinien być on narażony nawet na temperaturę spadającą poniżej piętnastu stopni Celsjusza. W naturze roślina ta występuje w lasach, na obrzeżach lasów, na pustynnych terenach skalistych, w miejscach, gdzie światło jest przefiltrowane przez korony drzew, co tłumaczy jej tolerancję na półcień i cień. I tu należy zwrócić uwagę na słowo tolerancja. Zamiokulkas przetrwa nawet w bardzo zacienionym miejscu w domu, ale to nie znaczy, że będzie się tam czuł idealnie. Jeżeli liście zaczną się za bardzo wydłużać, stracą swój charakterystyczny zwarty, wzniesiony pokrój, a zaczną się bardzo przewieszać, to może być oznaka, że roślina ma zbyt ciemno i warto ją przestawić w bardziej widne miejsce. Tak się też dzieje w naszym klimacie z uwagi na krótki dzień zimą oraz na to, że często zimą właśnie zamiokulkas wypuszcza nowe liście. W naturalnym środowisku dla tej rośliny nie ma wyraźnych pór roku, więc nie przechodzi ona uśpienia, co oznacza, że wymaga takiej samej opieki latem, wiosną, jesienią i zimą, zarówno pod względem światła, jak i podlewania oraz nawożenia.
Aczkolwiek z uwagi na to, że dzień w czasie naszych zimowych miesięcy znacznie się skraca, warto od listopada do lutego nieco ograniczyć odżywianie i podlewanie. Ale nie należy z niego rezygnować zupełnie, zwłaszcza jeżeli widzimy kiełkujące młode liście. W sklepach możemy nabyć nawet specjalne nawozy dla zamiokulkasów w płynie, rozpuszczalne w wodzie. Tego typu wieloskładnikowy nawóz ma odpowiednio zbilansowany skład, dzięki czemu działa kompleksowo, dostarczając roślinom wszystkie niezbędne składniki pokarmowe oraz zapewniając liściom zamiokulkasa intensywny kolor i połysk. W tym celu, oprócz odpowiedniego odżywiania, warto też zadbać o odpowiednią ilość światła. Dlatego mój okaz trafi na czas zimy bezpośrednio pod okno od strony południowej, latem odsunę go nieco dalej. A to dlatego, że silne oddziaływanie promieni słonecznych może poparzyć liście. Od marca do września możemy nawozić zamiokulkasy pełną dawką wskazaną przez producenta na opakowaniu. Od października do lutego może być ona zredukowana, na przykład do połowy. Zamiokulkas ma unikalną budowę, która pozwala mu przetrwać trudne warunki środowiskowe. Roślina ta wykształciła bulwokłącze, gruby, mięsisty, podziemny organ magazynujący wodę i składniki odżywcze. Ma kształt zbliżony do bulwy ziemniaka. Gdy jest odpowiednio nawilżony, jest okrągły i jędrny. Gdy roślina jest dłużej bez wody i składników odżywczych, zaczyna korzystać ze zgromadzonych w nim zapasów, przez co staje się lekko przesuszony i pomarszczony. Ale liście nadal prezentują się wspaniale. Korzenie przybyszowe zamiokulkasa wyrastają bezpośrednio z kłącza i też mają zdolność magazynowania wody. Podobnie jak pędy niby łodygi, a tak naprawdę sztywne ogonki liściowe, na których osadzonych jest wiele pojedynczych liści, owalnych, o błyszczącej, grubej, skórzastej powierzchni, co zmniejsza utratę wody przez parowanie. W naturze zamiokulkasy kwitną, a ich kwiaty przybierają kształt kolby. Jednakże w warunkach domowych zdarza się to rzadko. Za to zdolność magazynowania wody niemal w każdej części tej rośliny podpowiada nam, że nie należy jej często podlewać. Trzeba to robić raczej rzadko, a za to stosunkowo obficie. Znowu odwołując się do naturalnego środowiska tego gatunku, rośnie on na obszarach, gdzie opady deszczu są nieregularne. Dlatego zamiokulkas wykształcił w sobie zdolność do gromadzenia wody. Uważajmy więc, żeby tych roślin nie przelewać, bo wtedy korzenie, kłącza, a w efekcie całe rośliny mogą zagniwać. Dlatego również w trakcie przesadzania należy użyć podłoża, które jest lekkie i przepuszczalne, dobrze zdrenowane, a doniczka ma otwory drenażowe na dnie. Może być to podłoże do roślin zielonych, czy odpowiednie podłoże uniwersalne, na przykład z domieszką perlitu, czy nawet podłoże do kaktusów i sukulentów.
Zamiokulkas lubi mieć w donicy dość ciasno, zatem przesadzamy go, gdy naprawdę już nie ma miejsca do dalszego rozwoju. Roślina ta preferuje, gdy jej korzenie i kłącza są lekko ograniczone przestrzennie. W zbyt dużej doniczce skupi się ona na rozrastaniu korzeni i kłączy, a nie na wypuszczaniu nowych liści, co w dłuższej perspektywie, na przykład kilku lat, może przynieść zamierzone efekty, ale będziemy musieli na nie czekać naprawdę długo. Dlatego ja do mojej dużej donicy z zamiokulkasami dosadzę jeszcze jedną sadzonkę w miejsce, które się zwolniło po usunięciu wierzchniej warstwy podłoża i dosypię warstwę świeżego. Należy zawsze pamiętać, że zanim dosypiemy nowego podłoża, wcześniej należy usunąć warstwę starej ziemi, żeby rośliny były cały czas tak samo zagłębione. Jeżeli przysypiemy je zbyt mocno, zbyt wysoko, ogonki liściowe mogą zacząć zagniwać. Jeżeli nasz zamiokulkas rozsadza już wręcz doniczkę, bo tak się czasami zdarza, oczywiście należy go przesadzić. Chodzi o to, żeby nowy pojemnik nie był dużo większy. Przy okazji, jeżeli mamy już dość mocno rozrośnięty okaz, możemy go rozmnożyć poprzez podział. Każda nowa sadzonka powinna mieć swoje kłącze oraz co najmniej jeden liść, a najlepiej dwa. Można również spróbować rozmnożyć zamiokulkasa za pomocą sadzonek liściowych, jednak jest to już trudniejsza metoda. Mimo że roślina ta rośnie w tropikach, jest przyzwyczajona do okresów suszy. Zatem wilgotność powietrza nie jest dla niej kluczowa. Znosi zarówno wilgotne, jak i bardzo suche powietrze. Jej piękne, błyszczące liście warto regularnie odkurzać, a gdy są one zbyt wybujałe i długie, można je przytwierdzić do wybranych podpór, na przykład bambusowych palików. Podczas tego zabiegu, czy też podczas odkurzania, a także przesadzania, czy nawet podlewania zamiokulkasa, bądźmy ostrożni, ponieważ jego liście są dość kruche i dość łatwo je ułamać. Zamiokulkas jest rośliną, która naturalnie wykształciła szereg przystosowań do życia w trudnych warunkach. Dlatego nie jest trudny w domowej uprawie doniczkowej. Praktycznie nie choruje i rzadko jest atakowany przez szkodniki, a nawet jeżeli się to zdarzy, nie wyrządzają one większych szkód. U mnie zdarzyło się przykładowo, że młode liście zostały zaatakowane przez mszyce. Wystarczyło je zmyć i nie wpłynęło to w żadnym stopniu na wygląd rośliny. Jest to jedna z najłatwiejszych w uprawie domowych roślin doniczkowych, niezwykle atrakcyjna, zwłaszcza dla tych, co lubią okazy ozdobne z liści. Życzę radości z uprawy zamiokulkasów i zapraszam na kolejne filmy z cyklu Dom pełen kwiatów oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.